Wielu z Państwa zastanawiało się, jak to jest przeżyć imagoterapię, hipnozę. Drodzy Państwo, już 19 i 20 czerwca spotkanie z mistrzem hipnozy, doktorem Andrzejem Kaczorowskim. Duchowość w hipnozie.
Tak, zapraszamy tutaj na spotkanie. Rozwój duchowości, czyli droga rozwoju duchowego. No, myślę, że te warsztaty będą tutaj rewelacyjne.
Zwłaszcza dla tych, którzy zastanawiali się często, czy warto pójść na taki warsztat. Drodzy Państwo, to jest właśnie ten czas, kiedy można przyjść, spotkać się bezpośrednio na żywo, spróbować, jak to jest. Metoda imagoterapii, metoda, którą była stworzona przez doktora.
Ale to jest ważne, bo w tym czasie robimy ćwiczenia, pytania, odpowiedzi, co jest bardzo ważne, bo każdy ma inny pogląd. Myślę, że to wszystko skonfrontujemy na spotkaniu tutaj w studio VTV.
Zapraszamy Państwa warsztaty vtv@onet.pl. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Świat zalewa fala informacji. Jak odróżnić prawdę od fałszu? Jak zrozumieć, co dzieje się wokół nas? Czy żyjemy w czasach ostatecznych? Takie pytania zadaje sobie wielu z nas. Już 26 i 27 czerwca spotkanie z Romanem Nachtem, mówcą, który daje dobre wieści i nadzieję w tych trudnych czasach.
W tej chwili dzieją się rzeczy zapowiedziane już dawno przez proroków i 2000 lat temu przypomniał o tym Chrystus.
Roman Nacht jest pierwszym polskim holopatą, byłym więźniem politycznym, aresztowanym i osadzonym w więzieniach byłego NRD. Polski myśliciel zgłębiający tajniki zjawisk parapsychicznych i życia pozaziemskiego. Szkolony m.in. w Izraelu, Niemczech, USA, Tahiti, Polinezji, a także w Indiach. Ostatnie lata przekazuje swoją wiedzę na sympozjach, warsztatach i w czasie sesji indywidualnych, podróżując po całej Europie.
Tylko dobra energia może przyciągać dobre wieści. Zła energia na pewno nie, bo nie chce ich wchłonąć.
Przebudzenie to powrót do źródła. Niecodzienny warsztat, który pokaże Ci wiele technik i metod obcowania z duchami przyrody, sylfami, salamandrami czy gnomami. Zaprzyjaźnij się z żywiołami natury. 10 lipca poprowadzi Arkadiusz Lisiecki. Więcej informacji studiovtv@wp.pl.
Dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie. Dziś w programie porozmawiamy na temat uzdrawiania pranicznego. Oczywiście moim gościem będzie mistrz bioenergoterapii, uzdrowiciel praniczny Zdzisław Jan Jończyk.
Witam Cię serdecznie, witam słuchaczy. Dzisiejszy temat: uzdrawianie praniczne dla każdego. I dowiemy się, czy uzdrawianie praniczne może pomóc, czy też, a w zasadzie powiem tak, uzdrowicielami to wszyscy jesteśmy, tylko ta wiedza po prostu została nam tak jakby wymazana. A pytanie dlaczego? No to w krótkim czasie postaram się objaśnić, dlaczego jesteśmy, a wszyscy uzdrowicielami, tylko że zapomnieliśmy. Warto dodać, że uzdrawianie praniczne niczego nie zastępuje tak zwanej medycyny konwencjonalnej, jest tylko uzupełnieniem. Zresztą kiedyś tylko była medycyna naturalna i nie było takich rozróżnień, jak no, słuchacze wiedzą, taka i taka. Dopiero no, współczesna cywilizacja wprowadziła pewne zmiany, korekty. Energia jest wszędzie, siła życiowa i każda istota żywa potrzebuje tej energii, by mogła funkcjonować. Jest 5 form uzdrawiania pranicznego w ten sposób. A w jaki sposób powiem? Pierwszy sposób uzdrawiania to jest masaż. Tymi dłońmi różnego rodzaju masaże wykonujemy. Wiedząc czy nie wiedząc, różne są klasyczne, jest ich bardzo dużo. Przekazujemy energię, siłę życiową do ciała tego najbardziej gęstego.
Mhm.
I jest tych form dużo. I czakrami przekazujemy siłę życiową. To jest pierwsza forma. Druga forma uzdrawiania to jest ziołolecznictwo i mineralogia. Jest to forma od wieków znana. Jest to potężna wiedza, jak łączyć prany powietrza, ziemi, słońca we wszystkich ziołach, jakie są. Jest ogromna wiedza, jak to wszystko łączyć. Rozróżnia się tam te trzy rodzaje energii, ale i też są w ziołolecznictwie też kolorowe prany. Uzdrowiciele praniczni po kursach taką wiedzę posiadają i praktykują. To jest drugi stopień. Trzeci stopień to jest akupunktura znana i czwarty stopień to jest Trzeci stopień to jest akupresura, a czwarty stopień to jest akupunktura. To już jest nakłuwanie. Jest to wiedza obszerna.
A drugi stopień?
Drugi stopień ziołolecznictwo i mineralogia.
Rologia. Mhm.
No. A już ostatni, utrzymywany przez wieki właściwie w pewnej tajemnicy i przekazywany z mistrza na ucznia tylko i wyłącznie, to jest bezdotykowa forma uzdrawiania. Pracujemy wtedy na matrycy ciała, bo mamy ciało energetyczne i ciało te najbardziej gęste, fizyczne.
To jest najwyższy stopień takiej możliwości, tak?
To jest najwyższy stopień.
Mhm.
I skąd pytanie teraz, ten najwyższy stopień wszyscy mamy? No, ludzie mówią, no, jak ja mogę wiedzieć, jak nie wiem?
Uzdrawiać siebie, kogoś, przecież muszę iść do...
Jak ja o niczym nie wiem? No wiem, że nie wiedzą, ale tak naprawdę w głębi wiedzą, tylko coś spowodowało, że ta wiedza została tak jakby zablokowana, dokładnie, tak jak mówisz.
Zablokowana.
A pytanie dlaczego? Powiem tak, ciała, które my teraz tu mamy, myśmy sami stworzyli. No pytanie jak? No w bardzo prosty sposób. Jest dusza, prawda? I to dusza podejmuje decyzję o przyjściu. Wybiera narzędzia, to takie narzędziami to są mama i tata, no, chociaż te narzędzia nie są tego świadome. Godzą się na spotkanie z radością, spotykają się. No i powstaje właśnie te ciało. Ale jak ono powstaje? Jak to jest właśnie, w jaki sposób? W taki właśnie sposób, że świetlista energia miłości, która zstępuje z czakry korony, z duszy, pokazuje się jako zarodek w ciele fizycznym, w wodnym świecie wody żywej przez kilka miesięcy, prawda? I tam odżywia się, karmi się i co ciekawe, w tym świecie wodnym odżywia się złotą praną i ta prana nic nie wydala. Po prostu jest czysta energia, która buduje, wie jak budować nasze ciało, czyli sami budujemy całe nasze ciało.
Mhm.
Czyli mamy tą wiedzę. Tylko jest pytanie, co jeszcze tą wiedzę, bośmy sami zbudowali ciało w tej żywej wodzie.
I to się dzieje, prawda? Robimy to nieświadomie na poziomie tutaj nas, ale na poziomie ducha robimy to w pełni świadomie.
Świadomość, od tego są właśnie kursy uzdrawiania, by to, co zostało zablokowane, można było odblokować.
Mhm.
Jeszcze powiem w ten sposób.
Przez te 9 miesięcy, jeśli w tym sterylnym, w żywej wodzie istota się rozwija, dziecko się rozwija, jeśli nie ma żadnych przeszkód, to znaczy do 3 lat może istota podjąć decyzję o powrocie, do 3 lat, już po urodzeniu.
Mhm.
Nawet w tej wodzie, gdy zostanie sterylność skażona, też może podjąć decyzję, że weźmie, po prostu odejdzie. No to mówią na to poronienia na przykład. No ale to już i dusza podejmuje taką decyzję, bo coś skaziło tę sterylność i lekarze to widzą inaczej, a z punktu energetycznego duszy to wygląda inaczej. No ale gdy przychodzi ten czas, ten uzdrowiciel, który sam stworzył własne ciało ze świetlistej energii miłości, złotej prany boskiej, przychodzi na świat i pytanie, kto decyduje? No około 9 miesięcy to jest, prawda? Mama? Czy lekarz? Nie, to decyduje ośrodek energetyczny, który się nazywa czakrą podstawy, ukorzenienia.
Duch. Mhm.
On decyduje, kiedy wyjść. Kiedy wyjść na ląd i przejść na zasilanie z zasilania tego boską, czystą energią, którą stworzyła całe ciało, przejść na zasilanie energią praniczną słońca, ziemi i powietrza. To czakra podstawy decyduje. I taka mała istota jest bardzo wysoko rozwiniętą istotą. W małej formie, ale jest uzdrowicielem. Ono nie zna języka takiego, jak my teraz mówimy. Ma swój język na pewnym poziomie. Niektórzy ludzie potrafią to usłyszeć i zobaczyć.
I wtedy zaczyna się proces zapominania wszystkiego i zablokowania.
Jeszcze nie tak szybko, bo do 3 lat dzieci są tak jakby chronione.
Nie?
Jeszcze nie, właściwie są bardzo silni energetycznie. No to wtedy dorośli no niewiele mogą zrobić to, niewiele, ale te istoty potrafią już uzdrawiać. Jeśli ktoś jest jasnowidzący, ewentualnie jasnosłyszący, no to z taką istotą się porozumie. Porozumie się i może nawet uzdrawiać taka istota kogoś chorego, jeśli ktoś będzie umiał na tym językiem rozmawiać.
Mhm.
Do 3 lat te połączenie, te ciemiączko jest bardzo szerokie. Bardzo szerokie, sznur duchowy tak zwany, to jest kilka centymetrów. Człowiek tak jak dorosły, przeciętny zjadacz chleba ma włos. Takie ma uduchowienie. No ale niektórzy twierdzą, że mają wysokie ja i ego, no i są bardzo uduchowieni.
Mhm.
Wystarczy sznur nad głową sprawdzić, jakim jest. Jak jest jak nitka, no to no cóż, ale ja i ego bardzo mają wysokie. No tacy też są.
Zazwyczaj jedno wyklucza drugie.
No tak to właśnie jest. No i gdy Do 3 lat już to dziecko już zaczyna rosnąć, to dzieci wtedy już mają, zaczyna się ta czakra korony zamykać i zaczyna się tresura dorosłych, rodziców. Oni dostali od swoich i tak z pokolenia tradycja na tradycję i wciskają, tresują to, co im, te wszystkie programy, które im wciśnięto, tak samo i ten sznur zaczyna się zmniejszać i zaczynają zapominać. Później dochodzi obowiązek szkolny. No to tam jest to samo. Tresura, tresura, musisz, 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 musisz.
Mhm.
No i w rezultacie
Pozbawiamy się tych różnych intuicyjnych.
pozbawiamy się formy, zapominamy o tym, kim byliśmy.
Mhm.
Kursy właśnie uzdrawiania mogą przypomnieć, w jaki sposób. I teraz kurs podstawowy uzdrawiania.
Mhm. To są książki mistrza Choa Kok Sui.
Tak, mistrza Choa Kok Sui jest to wielka istota, która była tu na ziemi i napisała, przekaz dała 3 książek do 3 kursów, jeszcze jest czwarty. Pierwszy to jest Cuda uzdrawiania pranicznego. No, łatwo to przeczytać, ale przekaz odebrać to nie jest takie proste. Przekaz mi został dany przez mistrza, u którego ja przechodziłem nauki i tylko bezpośredni taki przekaz może ucznia budować i przekazywać techniki i to jest tak z pokolenia na pokolenie. Innej formy nie ma, a jeśli jest, no to jest niepełna. Pełny przekaz jest tylko z mistrza na ucznia. I teraz zacznijmy od tego. Co blokuje jeszcze? To wspomniałem, ta tresura. Ta tresura. Czyli tak, programy. Od małego dziecka mamy programy wgrywane. One są bardzo silne. Bardzo silne te programy są. I pytanie, co te programy są? Na tak zwanym umyśle, bo my tu przychodzimy, umyśle fizycznym te programy są. My tu przychodzimy na świat, mając umysł wielopoziomowy. Są różne światy też, te eteryczne.
Mhm.
Umysł jest jeden, ale to jakby wielopoziomowy. Konwencjonalna nauka mówi o tym, że jest jeden umysł fizyczny, prawda? No to skoro jest umysł fizyczny, według Freuda i Junga, no to gdzie on jest? Jest trudno go określić, mówią, że w mózgu. No, ten umysł fizyczny to jest to niby to myślenie, prawda?
Wszyscy wiemy, jak to mniej więcej działa, ale...
Mówią podświadomość, nadświadomość i świadomość. Bardzo trudno to określić, gdzie to jest, według tej konwencjonalnej medycyny. Ale przejdźmy do praktycznego sposobu. Jak to ciało odczuwa? Bo ciało jest najlepszym próbnikiem tego, co nam trzeba, a czego nie trzeba. A może być tak, że w ogóle nie zareaguje. Są trzy reakcje naszego ciała. Ono najlepiej potrafi odpowiedzieć, co jest dla nas korzystne.
Mhm.
Powie, nie dawaj mi tego. Albo nic nie powie. To znaczy, że jest dobre.
Mówię to o tym próbniku ciała. I o tych umysłach konwencjonalnej medycyny wspominałem. Przykład taki, no, mamy jakiś egzamin i nagle genialna myśl przychodzi, niech to będzie egzamin, no choćby nawet, nie wiem, na prawa jazdy, no zdam, nie zdam, zdam, nie zdam. No ściska, gdzie? W mózgu ściska czy w brzuchu?
W ciele.
W ciele. Najczęściej wciska w żołądku. No, emocje, gardło też może, też, ale najbardziej się udzielają emocje.
Gardło czasami.
Najpierw ten program, ta myśl przychodzi na brzuchu. Tam jest czakra pępka. I tam ta myśl jest. Przychodzi, ściska. Powstaje emocja. Zdam, nie zdam. Człowiek jest sparaliżowany.
Taka niepewność.
Ta niepewność. Wchodzę i pytanie. Banalne pytanie. Nie wiem, jakieś naprawdę banalne pytanie. No przecież wiedziałem, a teraz nie wiem. No, na pępku, czakra pępka to jest ośrodek, gdzie są programy wprowadzane, szkolne i zawodowe i różnego rodzaju. I tam ściska nas. Czakra pępka to są nasze myśli. Nasze myśli. Bo jeszcze działa na organy, ale od strony eterycznej teraz mówimy, jak to właśnie działa. Czakra pępka działa na nasze myśli. Później powstaje ta emocja, która nas przyblokuje. Przyblokuje. I teraz pytanie tak. Jak odpowiedzieć? No nie wiem. Wychodzę stamtąd, energia poszła na to, co nie trzeba, żołądek, co wszystko jest, wątroba nie ma energii, bo poszła niewłaściwa energia, nic nie trawi w żołądku, sparaliżowany człowiek wychodzi stamtąd, no przecież ja to wiem teraz. Puściło go. Czyli umysł fizyczny gdzie jest? Tutaj mówi medycyna tak, a tak. W ciele eterycznym to widać, że jest na czakrze pępka. I teraz te programy nie jest łatwo usunąć. By te programy usunąć, to jest wiele, wiele roboty uzdrawiania pranicznego. U jednego mniej, u drugiego bardziej. Chociaż są tacy, którzy oporni są, co wszystko negują. No ale tacy też mogą być. I tacy są. I z tymi programami trzeba troszkę właśnie popracować na kursach uzdrawiania pranicznego. Trzeba sobie uświadomić. Uświadomić sobie, że to, co nas blokuje, jeśli się pozbędziemy tych programów, tych emocji, oczywiście nie wszystkie emocje są, które trzeba odrzucić. Najważniejsze są emocje wyższe, z czakry serca. Bo uzdrawianie zaczyna się od poziomu serca. Wzwyż. Gardło, adżna, czoło i czakra korony. Co jest poniżej serca, z ja się nie uzdrawia. Jeśli ktoś, jakiś uzdrowiciel zwie się i mówi, że ja cię uzdrowię, to od takiego to trzeba z daleka uciekać.
Z daleka.
Bo uzdrawianie zaczyna się z poziomu serca.
No i tu jest właśnie dużo pracy, dużo bardzo pracy nad tym, żeby te wszystkie poprawić.
Poprawić to. Mhm.
I od tego właśnie proponuję kursy uzdrawiania pranicznego podstawowego.
Czyli ktoś, kto przychodzi na taki kurs, sam zaczyna już działać, tak? Bez pomocy drugiego człowieka, który mógłby sprawić według niego jakieś tutaj cuda, czyli uzdrawiać go pranicznie. My sami naprawiamy siebie, tak?
Dokładnie, bo w zasadzie każdy się potrafi samo uzdrawiać. Każde ciało potrafi się samo uzdrawiać. Wystarczy tylko mu dostarczyć odpowiedniej energii i pozbyć się tej chorobowej energii. A żeby oczyścić i naenergetyzować, to jest banalne. To, żeby oczyścić, to trzeba poznać techniki.
Mhm.
Żeby naenergetyzować, też potrzebne są techniki.
A są takie techniki, które to ułatwiają?
Są takie techniki i je się stopniowo poznaje. Najpierw się swoje ciało harmonizuje, by było w harmonii, a żebyśmy zaczęli uzdrawiać najpierw siebie, to trzeba czakrę serca otworzyć. Bo poniżej nie ma uzdrawiania. Nie istnieje po prostu. Z ja i ego nie. Nie da się. To jest główny czynnik, który przeszkadza robieniu postępów. Ja i ego. Świat jest kreowany przez ja i ego. Medycyna konwencjonalna mówi, no myśl pozytywnie.
Mhm.
Ale jest taka sprawa, że jest ten sam poziom, bo to jest poziom splotu słonecznego. Tam są dążenia, nienawiść, kiści i tak różne, jest ich bardzo, ale nie wszystkie są te negatywne. Jeśli mówimy myśl pozytywnie, to w tym momencie jest druga strona, negatywna. Jak tu będziemy myśleć pozytywnie, przyjdzie taki moment, że będziemy negatywnie myśleć.
Mhm.
Przykładowo, damy taki przykład. No, mam coś w ręce teraz i to jest, powiedzmy, długopis. I pomyślimy sobie, że to jest B. Ciało się napina. Myślę sobie, że to jest fajne. A ciało się rozluźnia.
Mhm. Tak.
Jest reakcja ciała. Ale patrzę na to, no jest jakie jest. Po prostu tego nie oceniam, nie nazywam. Widzę, no jest jakie jest. Ciało po prostu nie odzywa się w ogóle. Czyli jak nie reaguje, to znaczy, że jest...
Że mamy wpływ w ogóle na całość, prawda?
Nie, ono nie reaguje. Jeśli się napina albo się rozluźni, to znaczy, że reaguje. Kij ma dwa końce. A jeśli nie odpowie, czyli tworzenie tej myśli, a później przychodzi emocja.
Mhm.
Myśl na poziomie czakry pępka, a emocja powstaje na splocie słonecznym.
A nie jest to tak samo jak z chwilą, kiedy chcemy zasnąć.
I wiemy, że my mamy trudność z zaśnięciem, im bardziej myślimy, że na pewno zasnę, na pewno zasnę, to tym bardziej się wkurzam i nie zasypiam.
Podkręcamy się.
Podkręcamy się, czyli też jest myśl, a potem jest emocja przeciwna, przeciwstawna, prawda?
Podkręcamy się.
Czy może mylę?
Robią się te dwie przeciwstawności. Te dwie przeciwstawności się robią.
Przeciwstawności.
Myśl, emocja, i często też później ta emocja działa, bo jest pożądanie. Pożądanie czego? Szybko zasnąć. Żeby uśpić się po prostu,
Mhm. No najlepiej byłoby zupełnie wyłączyć emocje. Okej, akceptuję, nie muszę zasnąć.
otworzyć czakrę serca, a to nie jest takie proste.
Mhm.
Trzeba popracować, żeby wyzbyć się tych programów, które są przez lata nam na czakrze pępka i tych emocji.
Mhm.
Nam tych zabawek podsuwają w tym świecie bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo. Programują nas. No. Nowiutki telefon. Reklamują go, no. Idę do pracy, haruję, haruję, mam go. Te pożądanie jest. Obracam się, patrzę, jest nowy. No już mam kolejne pożądanie, żebym znów. I nie nasycę się tym, nie nasycę się tym.
Mhm.
I będę się jakby, to jest takie błędne koło, błędne koło. Jeśli będziemy pracować, poznawać techniki, jak oczyszczać ośrodki energetyczne, poszczególne czakry i otworzy nam się serce, to jest poziom uzdrawiania, to będziemy mogli samemu sobie pomóc. I jeszcze w czasie ktoś, gdy nasze subtelne ciała się oczyszczą, bo inaczej nie da się, bo żeby pomóc drugiemu, to trzeba najpierw sobie oczyścić subtelne nasze ciała.
Mhm.
Dopiero wtedy można drugiemu pomóc. I wtedy, gdy po podstawowym kursie będziemy, to wtedy możemy, jak zrobimy pewne postępy naszego ciała fizycznego i właściwie eterycznego, bo to jest tak, że nasze ciało, te najbardziej gęste, które tutaj widać, ono się samo dostosuje do tego eterycznego, tego matrycy ciała niewidocznego.
Mhm.
Każda komórka ciała, która jest w matrycy ciała, ona jest odzwierciedleniem tego, co jest w ciele fizycznym. Naprawimy ciało energetyczne, samo się naprawi te. Wszystkie aury naprawimy, nauczymy się naprawiać aury wewnętrzna, zdrowia zewnętrzna. Powiedzmy, że nauczymy się to, zrobimy postępy. Ale człowiek jest taką istotą czasem genialną, że jeśli naprawi pewne rzeczy, czyli nasza aura będzie jedna, wewnętrzna, zewnętrzna.
To się uruchamia cała reszta.
Tak, tak, ale jeśli są te granice i są szczelne, prawda, jest wszystko ok. Czyli jesteśmy bezpieczni i nic się z zewnątrz nie dostanie do naszych aury. Czyli nasze aury te ciało najbardziej gęste chronią i nic się nie dostanie. Ale człowiek <clears throat> może coś takiego zrobić, że nagle coś przyjdzie mu genialna myśl w jego tak mniemaniu. I nagle tą myślą stworzy myśl, która jest rzeczywista Myśl się podniesie na splot słoneczny, powstanie jakieś pragnienie, zrobimy nić eteryczną, która połączy się z zewnętrzną energią, zasili i ta energia zewnętrzna już ma dostęp do nas.
Otworzy kolejny, tak.
Ale to na własne życzenie. Będziemy się uczyć na takich kursach, co robić, by tych błędów nie popełniać.
Kiedy najbliższy kurs, jak to wygląda? Czerwiec, lipiec?
No, najbliższy kurs planuję zrobić uzdrawiania pranicznego podstawowego gdzieś pod koniec czerwca.
Czyli jeszcze w tym miesiącu.
Tak.
Więcej informacji jest na stronie internetowej, tak?
Tak, na stronie www.uzdrawiam.pl.
Uzdrawiam.pl.
Dokładnie tak jest.
A kontakt do siebie, numer telefonu, mail?
Numer telefonu jest 513 721 006. I powiem także jeszcze po takich kursach jeszcze jest drugi kurs, to jest mniej więcej 2-3 miesiące po takim kursie, jest uzdrawianie energią kolorów. Tu są już wyższe techniki, gdzie już możemy pomóc w nowotworach i w takich ciężkich dolegliwościach. Poznamy prany kolorowe i boską energię olśniewającą, fiolet i złotą. A następny etap dla kursantów to jest uzdrawianie energią boską, która jest fioletowa i złota. Najwyższe techniki przy leczeniu, uzdrawianiu, bo leczenie to jest nie tędy droga. To są techniki, które przy wszelakich uzależnieniach, depresjach, schizofreniach, tu już są bardzo wysokie techniki, które mnie mistrz przekazał i ja przekazuję następnym. Z czego się bardzo cieszę i wdzięczny jestem, że z pokolenia na pokolenie mistrz na ucznia przekazuje wiedzę. Tylko w ten sposób pełną wiedzę można przekazać i przypomnieć sobie to, co zapomnieliśmy w tych etapach, które są w etapach tresury i szkolenia w tych cywilizacji, która obecnie teraz jest, w której żyjemy.
W której żyjemy, w której nam przyszło. To jeżeli, drodzy Państwo, tak, Zdzisław Jan Jończyk był moim Państwa gościem. Więcej informacji na stronie internetowej uzdrawiam.pl.
PL.
Tam można zobaczyć, na czym to wszystko polega, ponieważ uzdrawianie energią praniczną to rzeczywiście tak się wydaje, przynajmniej, że jest metoda z tego wyższego pułapu. A jak dzisiaj się dowiedzieliśmy, każdy z nas to zna, tylko zapomnieliśmy albo poprzez różne kody, schematy i programy skutecznie udało nam się, innym się to w nas zabić. Bardzo Tobie dziękuję, Zdzisławie.
Dziękuję i zapraszam wszystkich do poznania tego, cośmy zapomnieli.
Wszystkiego dobrego. Uzdrawiam.pl, tam więcej informacji. Wszystkiego dobrego, dobrej nocy.
Studio VTV wypromowało wiele znakomitych metod wspomagania organizmu. Techniki, które pomagają podnosić świadomość, ale przede wszystkim osobowości, które tak bardzo lubicie dzisiaj oglądać. To wiele lat naszej pracy. Jeżeli mogłeś obejrzeć to nagranie, to w ramach wymiany energii udostępnij ten program. Zostaw like lub komentarz, subskrybuj kanał lub wspieraj działalność poprzez wpłatę na konto fundacji lub PayPal. To bardzo ważne. Dziękuję wszystkim za aktywne wsparcie. Michel Rachel.